Hej, hej kochani, dziś przygotowałam dla Was przepyszny ketchup z cukinii. Zachęcam Was do oglądania filmu. Do przygotowania ketchupu z cukinii będziemy potrzebować cukinię, paprykę, cebulę, czosnek oraz koncentrat i przyprawy. Wszystkie warzywa obieramy, myjemy i będziemy kroić w kostkę. Cukinię kroimy taką średnią kostkę. Nie ma znaczenia jaką, bo i tak wszystko będziemy miksować. Możemy nawet wszystko zetrzeć na tarce o dużych oczkach. Jeżeli mamy bardzo dużą cukinię, możemy pozbyć się gniazd nasiennych. Wszystkie warzywa będziemy wrzucać do dużego garnka. Paprykę również kroimy w kostkę. Dorzucamy do cukinii. Cebulę również kroimy w kostkę.
Czosnek również kroimy na taką większą kostkę. Dorzucamy do, do warzyw. Do warzyw dodajemy sól. Całość mieszamy. Następnie wstawiamy na ogień. Gotujemy na średnim ogniu około dwóch godzin, od czasu do czasu mieszając. Następnie przygotowane warzywa studzimy i blendujemy. Następnie wsypujemy cukier, wlewamy ocet, dodajemy koncentrat pomidorowy, dodajemy również pieprz czarny, kurkumę, słodką paprykę i całość dokładnie mieszamy. Całość stawiamy na ogień i gotujemy jeszcze około dwudziestu minut na małym ogniu, cały czas mieszając, aby nam się nie przypaliło. Ketchup należy spróbować i ewentualnie doprawić według uznania. Gorący ketchup przelewamy do słoiczków.
Wycieramy brzegi. Porządnie zakręcamy słoik. Tak robimy, aż skończy nam się ketchup. Przygotowane słoiki należy zawekować. Ja wekuję w piekarniku. Ustawiam słoiki na środkowej półce. Ustawiam temperaturę na sto dziesięć stopni i od momentu zagrzania się piekarnika wekuję piętnaście minut. Następnie należy wyłączyć piekarnik i pozostawić słoiki do całkowitego wystudzenia.